Kto odnajdzie siebie, nie tylko siebie, ale wybawi cały świat z zagubienia, bo każde przebudzone serce jest jak świeca w ciemności, która oświetla drogę setkom zmęczonych dusz. Więc nie milcz, jeśli wciąż nie wiesz, jaka jest twoja misja. Szukaj swojej drogi z pragnienia serca, nie z rachunków i rozumu ludzi. Bo serce czasami rozumie wcześniej, co rozum wciąż jeszcze śni. I nadejdzie dzień, kiedy powiesz: moje przybycie nie było bez powodu, a moje odejście nie będzie bezowocne. Z każdym dniem, kiedy stajesz się bardziej świadomy, wiesz, że twoja obecność ma znaczenie. Gdy serca są zapalone światłem prawdy, nie ma przeszkód, które mogłyby nas powstrzymać. Wspólnie możemy stworzyć nowe ścieżki i przekształcić świat wokół nas, gdyż prawdziwa misja rodzi się z głębi duszy. I tak, krocząc naprzód, możemy stać się nadzieją dla innych, którzy jeszcze nie odnaleźli swojej drogi.